Poznajcie HiTech Therapy, nieinwazyjny zabieg odmładzający i przeciwstarzeniowy, który w naturalny sposób pobudza produkcję kolagenu i elastyny, dzięki czemu możemy uzyskać efekt naturalnego napięcia, zagęszczenia i liftingu skóry na twarzy, szyi i dekolcie. Ciekawym rozwiązaniem podczas tego zabiegu jest możliwość dokładnego i precyzyjnego opracowania dolnej i górnej powieki za pomocą specjalnych bransolet, które operator zabiegowy zakłada na nadgarstki i to dłonie operatora są głowicą przewodzącą tą częstotliwość i energię do tkanek skóry. Dzięki temu mamy możliwość precyzyjnego opracowania dolnej i górnej powieki, która często jest trudną, dostępną częścią dla głowicy maszyny. HiTech Therapy to opcja dla zwolenników zabiegów nieinwazyjnych i dla osób, które bolą się igieł, nie mają czasu i ochoty na okres rekonwalescencji. To jest zabieg, który można wykonać przez cały rok, również w okresie letnim i nie wyklucza nas z życia codziennego, zawodowego. Można wrócić do swoich codziennych obowiązków. Jeśli chcesz wiedzieć, czy zabieg HiTech Therapy jest metodą odmładzania dla Ciebie i czy sprawdzi się u Ciebie lepiej niż inne metody, zapraszam na konsultację do gabinetu. Po diagnostyce skóry będziemy mogli ocenić całkowicie potrzeby Twojej skóry i dobrać najlepsze metody działania przeciwstarzeniowego i odmładzającego.